Cześć, witajcie, z tej strony Jakub, witam was serdecznie w kolejnym poradniku na moim kanale. Dziś pokażę wam kolejny darmowy program do montowania filmów na YouTube'a, na TikToka, na Instagrama, gdziekolwiek tworzycie swoje treści. Możecie zmontować filmik za pomocą tego programu, który wam pokażę. Program najpewniej znają dobrze osoby, które na co dzień korzystają z TikToka, ponieważ na TikToku często pokazuje się takie przy filmikach jakiś, że został zmontowany ten filmik w takim i takim programie. I właśnie ten program Ci pokażę, a żeby już więcej nie trzymać Was w niepewności, przejdźmy sobie od razu na stronę internetową, a programem, który chcę Wam dzisiaj przedstawić, jest CapCut. Program, który właśnie znany jest przede wszystkim z tego, że działa on na telefonach z Androidem, o ile dobrze kojarzę. Nie wiem, czy jest na Apple, ale być może też jest, nie sprawdzałem. Możemy sobie montować filmy na telefonie, wrzucać je na TikToka bezpośrednio na YouTube'a. Nie wiem, czy bezpośrednio na Instagrama, ale możemy go wyrenderować, a następnie przez aplikację YouTube wrzucić. Ale co lepsze, program także działa i można go pobrać na Windowsa normalnie, bez żadnych jakichś kombinacji z instalacją i ustawianiem programu. On po prostu został stworzony na wszystkie platformy i na każdej platformie możecie sobie montować. Jeszcze zanim tutaj przejdziemy do wersji Windowsowej, muszę wam powiedzieć, że wersja na telefon, na Androida również jest bardzo fajna. Kilka shortsów na kanale zmontowałem właśnie na telefonie, będąc w pracy, w przerwie 30-minutowej, więc naprawdę łatwy do ogarnięcia program, czy też aplikacja na telefonie. Na komputerze również łatwy i bardzo dobry i w zasadzie od jakiegoś czasu jest to program podstawowy, w którym montuję filmy na YouTube'a. Także serdecznie zapraszam i polecam. Zaczynamy już główną część poradnika. Także będąc na stronie capcut.com, oczywiście jak zawsze klasycznie link macie w opisie. Mamy tutaj takie podstawowe rzeczy jak oczywiście nazwę programu, jakieś reklamy, jakie marki współpracują z tą aplikacją, tak jak widzicie, zweryfikowane przez TikToka, Nvidia i Mobile Legends, nie wiem co to jest to ostatnie. W każdym razie, tak jak widzicie, jest tutaj kilka naprawdę ciekawych rzeczy, jak na przykład mowa do tekstu, możemy wyrenderować sobie napisy, możemy zrobić tekst do audio, możemy usuwać tła, możemy zmieniać rozmiary wideo, możemy tworzyć własne filmy i tak dalej, i tak dalej. Tych efektów i wszystkiego po kolei jest bardzo dużo. Ale wracając na górę, mamy coś takiego jak edytor online. Ja osobiście z niego nie korzystałem. Jeżeli macie możliwość, zawsze lepiej sobie pobrać aplikację. No chyba że nie ma wtedy takiej możliwości, jak na przykład przy Photowea, którą kiedyś pokazywałem, czyli takim darmowym Photoshopie w przeglądarce.
Z którego także korzystam na co dzień, tworząc miniaturki do filmu. Wtedy nie da się pobrać tego programu, więc trzeba używać w przeglądarce, ale jeżeli macie możliwość, możecie pobierać program, to pobieramy. Także, żeby ten program zainstalować, nie musicie się wcale tutaj rejestrować, możecie to olać. Po prostu klikacie download i w tym momencie pokazuje wam się okienko z pobieraniem instalacji. Ja instalować nie będę, nie będę wam pokazywał tego procesu w tym poradniku. Wyjątkowo uznałem, że jest to trochę bez sensu, ponieważ instalacja jest banalnie prosta. Każdy da sobie z tym radę. Tam nie ma żadnych opcjonalnych programów, żadnych wirusów i innych świrusów. Jest klasycznie zwykły instalator, po prostu instalujecie i wszystko macie. Gdy już zainstalujecie program, oczywiście należy go uruchomić, więc przejdźmy sobie do CapCuta, którego już sobie tutaj przypiąłem. Czekamy, aż się uruchomi. Nie trwa to jakoś długo. Najpierw włącza się, tak jak widzicie, okienko z naszymi projektami. Tak jak widzicie, aktualnie jest jakaś nowa wersja 1.5.1 beta. Ja jej na razie nie instaluję, zostaję na tym, co jest. I tak jak widzicie, tu na przykład mam jeden projekt, który, tak jak widzicie, też fajnie, oprócz tego, że jest nazwany w głupi sposób, bo tak go nazwałem po prostu, to też, tak jak widzicie, mamy te informacje, ile zajmuje taki projekt, to jest 2,7 GB w tym przypadku i on cały ten filmik trwa niecałe 5 minut, więc w sumie fajnie, że takie informacje już na dzień dobry nas witają, ale oczywiście przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli róbmy nasz film, renderujmy go, montujmy najpierw w zasadzie, a potem renderujmy, czyli naciskamy nowy projekt i czekamy, aż uruchomi nam się nowe, większe okienko. I tak jak widzicie, mamy nasz projekt, który nazwał się 0225, czyli od daty, jaka aktualnie jest, czyli 25 luty. No i dobra, co my tu mamy? Tak jak widzicie, program dzieli się na takich okienkach. Dosyć trzeba powiedzieć, że to jest podobne do Premiere Pro, aczkolwiek nie mamy tutaj takich okienek z efektami, które się przeciąga, trochę inaczej to wygląda. Ale co na początek? Musimy zaimportować nasze wideo, nasze audio, zdjęcia, cokolwiek potrzebujecie do swojego filmu na YouTube'a czy gdziekolwiek indziej. Więc klikniamy sobie importuj lub możemy oczywiście tutaj po prostu przeciągnąć jakiś filmik i tyle. Ja sobie zimportuję tutaj z ostatniego materiału Hi-Fi Rush weźmiemy sobie przykładowy filmik i go tutaj wrzucimy. I co dalej? Gdy już przerzuciliśmy nasz filmik do programu, należy go przeciągnąć oczywiście na linię czasu klasycznie, jak w każdym programie do montowania. No i ja na szybko wyciszę tutaj audio, żeby czasami nie wyświetliły się jakieś prawa autorskie czy coś w tym stylu i sprawdzimy, czy to działa. Niestety nie mogę wam puścić dźwięku oryginalnego z tego filmiku, no bo tak jak mówię, prawa autorskie.
Dobra, tak jak widzicie, w podglądzie to działa i trzeba pamiętać o tym. Tak, ja teraz jestem na laptopie, nie dość, że nagrywam film, no to jeszcze ten laptop nie jest jakimś największym demonem wydajności. Jest to dość podstawowy laptop, że tak powiem, a podgląd działa bez najmniejszego problemu, bez najmniejszego zająknięcia i tak jak widzicie, wszystko jest płynnie, nie ma żadnej przycinki. W większości programów do montowania jednak klasycznie gdzieś tam ścinki się zdarzają, jeżeli macie słaby albo nawet średni komputer. Także CapCut, trzeba przyznać, jest świetnie zoptymalizowany i nie ma tutaj najmniejszego problemu, nie ma mowy o żadnych przycinkach. Dobra, przejdźmy dalej. Co możemy z tym filmikiem zrobić, skoro już go mamy? Oczywiście to, co podstawowe, chcemy go pociąć. Więc powiedzmy, że w tym momencie chcielibyśmy zrobić cięcie w tym filmiku, więc mamy tutaj takie narzędzia. To jest split, czyli przecięcie. Używamy go, możemy używać skrótów klawiszowych, możemy po prostu tutaj kliknąć i tak jak widzicie, film podzielił się na dwie części. W tym momencie jest przeciąganie magnetyczne, więc nie mogę go sobie przesunąć gdzieś dalej, ale oczywiście można te magnetyczne przeciąganie wyłączyć. Mamy tutaj po prawej stronie i to jest takie main track magnet i to sobie wyłączamy. No i teraz możemy sobie odsunąć nasz filmik, przysunąć jak chcecie. Jak chcecie, żeby się przyciągało, no to po prostu klikacie z powrotem. Powiedzmy, że chcemy kawałek filmu po prostu wyciąć do momentu aż, nie wiem, takiego, bez różnicy. Więc tniemy w drugim miejscu i teraz ten środkowy fragment możemy po prostu usunąć, usuwając tutaj kosz na śmieci, albo po prostu delete na klawiaturze. Ja usunę przyciskiem, nie ma tutaj najmniejszej różnicy, czym to zrobicie, ważne to zrobicie. Dobra, mamy powiedzmy już wycięte wszystko, co potrzebujemy. To jest tylko oczywiście film poglądowy, jak będziecie sobie montować film własny, zrobicie to po swojemu, będziecie ciąć ten film ile razy chcecie i jak chcecie. Możemy też pobawić się samym filmem, możemy go oczywiście powiększyć, możemy go pomniejszyć, możemy zrobić z nim co chcemy, tutaj nie ma żadnego problemu. Możemy blendować, to jeżeli działamy na kilku filmach i to troszeczkę inaczej działa, wtedy możemy dać, żeby ten film z wyższej tutaj warstwy prześwitywał na niższą i w tym podobne. Aczkolwiek tutaj nie będziemy teraz się tym bawić, ale możecie sobie posprawdzać tą opcję. Mamy też coś takiego jak stabilizację. To jest bardzo fajna opcja. Jeżeli nagrywacie vlogi czy coś w tym stylu, jakieś filmy jakiekolwiek, telefonem, kamerą, możecie sobie po prostu wybrać swój film, nacisnąć stabilizację, możecie wybrać jaką chcecie stabilizację. Ja tu mam jakąś rekomendowaną, ale tutaj są w zasadzie dwa rodzaje plus rekomendowana. I tak jak widzicie, wyskakuje processing od 0 do 100%, jak gdy będzie 100%, skończy się stabilizowanie i wystabilizuje wam wideo. To jest bardzo, bardzo fajna sprawa, bardzo dobra opcja, jeżeli nagrywacie telefonem, kamerą i nie lubicie, że wam się ten obraz tak trzęsie.
To robi dużą robotę i polecam bardzo z tego korzystać. Ja z tego korzystałem też z podobnych opcji w DaVinci. Teraz korzystam w CapCucie. Działa to wyśmienicie, polecam sobie z tego skorzystać. Mamy też oczywiście zakładkę audio, możemy ściszyć, zgłośnić, możemy zrobić, żeby powoli się zgłaśniał film, albo powoli wyciszał i ile to czasu ma trwać. Możemy włączyć redukcję szumów, oczywiście to jest dosyć też klasyczne w większości programów do montowania, aczkolwiek jeżeli chcecie zadbać o swoje audio mikrofonu, lepiej zrobić to w osobnym programie Audacity, aczkolwiek na upartego da się to zrobić tutaj. Mamy też coś takiego jak Voice Effects. Te efekty są bardzo słabe moim zdaniem, bardzo cringe'owe, aczkolwiek jak chcecie, możecie się nimi pobawić. Ja nawet tego tutaj nie będę włączał i wam przedstawiał. Według mnie działa to bardzo słabo, gdy robimy z normalnego głosu dźwięk robota, czy coś w tym stylu, nieważne. Mamy też oczywiście prędkość, możemy przyspieszyć nasz film, możemy go zwolnić. I tutaj też opcję do dźwięku. Mamy animacje i to jest super fajna sprawa w tym programie, bo te animacje są bardzo dobre. To są oczywiście animacje, które się tak nazywają w tym programie, aczkolwiek to są po prostu przejścia. I teraz możemy sobie wrzucić na przykład Shake 2, to jest bardzo fajne przejście. I tutaj oczywiście jeszcze się dzielą one na wejściowe, wyjściowe i combo. Jak to działa? Jest wejściowe, czyli to, gdy dzieje się na samym początku naszego filmiku, naszego tutaj kawałka tego filmiku. Out, czyli te wyjściowe, czyli które dzieje się w tym momencie, na końcu tego filmiku. No i combo, one trwa od samego początku do samego końca. Dobra, użyjemy sobie in, użyjemy sobie Shake 2, polecam te przejście, jest bardzo fajne. I w tym filmiku wcześniejszym damy sobie out i damy sobie jakieś przejście w stylu, niech będzie ta rotacja. I dzięki temu, jak teraz zobaczycie na podglądzie, bardzo fajne przejście się robi. Oczywiście nie jest to idealnie dopasowane do siebie, aczkolwiek efekt jest naprawdę ok. Co widzieliście, no wyglądało to rzeczywiście bardzo płynnie, bardzo fajnie i no według mnie super sprawa. Przetniemy sobie jeszcze gdzieś tutaj filmik, powiedzmy na taki kawałek, żeby wam pokazać, jak wygląda combo. Gdy użyjemy combo, możemy użyć jakikolwiek tak naprawdę efekt. Weźmy sobie wobble. I tak jak widzicie, ten film, on się tak nie buja w rzeczywistości, on buja się tylko podczas tego przejścia, no i na koniec też jest takie jakby przejście. One trwa przez cały film, czyli najpierw się tak jakby przybliża ekran, troszeczkę się jakby buja, no i teraz jest powiedzmy klasycznie się troszeczkę zaczyna przybliżać, no i się przybliża na maksa. No takie combo, które trwa po prostu przez cały filmik, jest taka kilka animacji, które trwa przez cały film. Też bardzo fajna sprawa, jeżeli montujecie jakieś sobie tam filmy, to na pewno wiecie, że czasami trzeba animować dużo, strasznie dużo, używać jakiejś rotacji i tak dalej. Tutaj program nam ułatwia wszystko, bo wystarczy wrzucić jedną gotową animację combo i cały filmik jest zanimowany. Mamy też tracking, czyli podążanie za na przykład człowiekiem na nagraniu i adjustment, czyli takie na przykład poprawki kolorystyczne do filmu i różne takie bajery. Pewnie zgaduję, że większość z Was tego i tak nie będzie korzystał, aczkolwiek możemy tutaj się bawić oczywiście jakimiś temperaturami barw i tak dalej. Jeżeli ktoś nagrywa jakieś filmy kamerą i tak dalej, to pewnie już trochę też się w takie rzeczy bawi i wie, że to jest ogólnie dość ważne, kiedy nagrywamy moim zdaniem kamerą. Gdy nagrywacie jakieś gry, raczej tego się nie używa, to nie ma sensu. Ale oprócz tego, co już wam pokazałem, mamy tu jeszcze kilka fajnych rzeczy, które też warto sobie wykorzystać podczas montażu. Czyli mamy nasze media, ale mamy też nasze audio. I tutaj mamy bibliotekę dźwięków i tutaj akurat jeżeli montujecie filmy na YouTube'a, to raczej bym uważał i chyba nie korzystał w ogóle z tej zakładki Music. Jeżeli montujecie na TikToka, to oczywiście możecie sobie śmiało korzystać, ponieważ na TikToku prawa autorskie, jeżeli chodzi o dźwięk, o muzykę, działają w zupełnie inny sposób niż na YouTubie. W przypadku YouTube'a są dwa problemy, gdy wykorzystacie muzykę z prawami autorskimi. Pierwszy problem, moim zdaniem mniej ważny, czyli to jest to, że jeżeli wasz kanał ma włączone zarabianie, to nie będzie mógł zarabiać na filmiku. To jest mały problem tak naprawdę, ponieważ drugi problem, większy problem jest taki, że jeżeli macie muzykę bez praw autorskich, albo w zasadzie muzykę z prawami autorskimi, do których po prostu nie macie zgody, żeby użyć, to filmik może zostać zablokowany w niektórych krajach i wtedy zaczynają wam spadać zasięgi na kanale i po prostu sami sobie szkodzicie. Więc osobiście nie polecam za bardzo tego, ale mamy też na przykład Sound Effects i tego możecie sobie używać, jakieś tam oklaski i tak dalej, jakieś errory i tym podobne. To możecie sobie używać śmiało, aczkolwiek z muzyką bym uważał, w szczególności jeżeli korzystacie z tego programu, żeby zmontować film na YouTube'a, ponieważ inne platformy troszeczkę inaczej, trochę pobłażliwiej podchodzą do muzyki. Dobra, przejdźmy sobie do kolejnej zakładki, czyli tekst i to jest też bardzo fajna sprawa. Mamy domyślny tekst, możemy dodać sobie jakiś tam tekst i go tutaj zedytować i tyle. Może nie będę klikał w klawiaturę, bo mam głośną na niebieskich przełącznikach, już na pewno nieraz w tym filmie słyszeliście, że kliknąłem.
No ale możemy sobie tutaj zmienić nasz tekst, możemy zmienić sobie czcionkę, możemy zmienić sobie rozmiar, możemy pogrubić ją, możemy podkreślić, możemy ją pochylić, czyli kursywę dać. Możemy zmienić oczywiście kolor na jakikolwiek, możemy nawet użyć jakiegoś gotowego efektu, spacingi, obrysy, cienie i w ogóle tutaj dużo opcji, tam nawet do samego tekstu, już nie mówiąc o tym, że jeszcze mamy jakieś bubble, nie wiem, co dokładnie jest, takie jakby ramki, mamy efekty, no po prostu dużo tego jest i jak chcecie się bawić jakimiś różnymi tekstami, to tego jest od groma i tyle. Możecie sobie naprawdę dużo czasu spędzić nad tym, żeby wasz tekst był dopracowany w najmniejszym detalu. Mamy też oczywiście te podobne opcje, które mieliśmy po prawej stronie, po prostu po lewej jako gotowe opcje, czyli wybieramy sobie już efekt od razu jakiś, przerzucamy na linię i nie musimy szukać już w tej po prawej zakładce. Mamy też tekst template i to jest też bardzo fajna sprawa, bo to są teksty już z animacją. Na przykład mamy tutaj taki tekst, który animuje się w taki sposób. No i tak naprawdę wszystko, co musicie zrobić, to zmienić sobie napis, możecie go rozciągnąć, żeby trwał dłużej i on wtedy trwa dłużej. Bardzo fajna sprawa, możecie sobie z tego korzystać śmiało, tutaj nie ma żadnych praw autorskich, niczego takiego, więc bez problemu. Jest tutaj dużo, dużo animacji. Mamy też naklejki, które, o ile się nie mylę, były też w Clipchampie od Microsoftu. No i tutaj też oczywiście mamy, one są też animowane. Możecie sobie wrzucać. Ja uważam, że takie naklejki akurat przydają się do może jakichś vlogów, czy gdzieś tam sobie do zaznaczenia, aczkolwiek to nie jest jakiś game changer i tutaj bym nie przesadzał z ilością naklejek w filmie, bo to nie zawsze wygląda super dobrze, aczkolwiek też możecie się tym pobawić. Następnie mamy efekty, to są już efekty typowo, które narzucamy sobie gdzieś tam do filmów i tak dalej. Powiedzmy, że narzucę sobie tutaj, no i one w tym momencie mamy takie piorunki przez cały film, no może i to jest fajne, trzeba było sobie po prostu to dobrać do konkretnej sceny, bo tak jak widzicie w tym momencie nie ma to sensu, gdy wrzucam do traileru gry takie pioruny. No, aczkolwiek są tutaj efekty, które są jakieś lepsze, niektóre trochę mniej fajne. Dużo efektów to po prostu są takie efekty, które świetnie nadają się do TikToka, a niekoniecznie na YouTube'a, aczkolwiek jeżeli macie ochotę, możecie się tym wszystkim pobawić, powrzucać i myślę, że i tak będziecie zadowoleni, bo tak jak widzicie, po raz kolejny tego jest mnóstwo. Tu, żeby to wszystko ogarnąć, które co robi, no trzeba spędzić mnóstwo godzinek. Kolejna zakładka, mamy transition.
Czyli dodatkowe przejścia, które możemy sobie użyć. Tutaj przejść także jest bardzo dużo i są bardzo fajne i możecie je sobie przeciągnąć i użyć do jakichś scen. Powiedzmy, że tutaj sobie przerzucimy i zobaczmy, jak to wygląda. Takie przejście, nawet nie wiem, które przejście tak naprawdę wrzuciłem. Wyglądało bardzo ładnie, bardzo płynnie w ogóle to wyglądało, więc według mnie picobello. Możecie użyć sobie też wydłużenia tego czasu, tej animacji, wtedy bardziej <laughs> będziecie to widzieć. No teraz jedna sekunda, już lepiej to wyglądało dłużej. Bardzo fajna sprawa, oczywiście, jak zawsze, od groma, wszystko darmowe, testujecie, sprawdzacie i montujecie swój film. No i na końcu mamy filtry, typowe takie filtry, które zmieniają nam kolorystykę filmu. To jest właśnie też bardzo fajna sprawa, jeżeli właśnie nagrywacie kamerą, telefonem po prostu obraz i wtedy chcecie poprawić swój kolor tych filmików. To bym sobie oczywiście też polecał wam, jeżeli nagrywacie vlogi. No i klasycznie na koniec została zakładka, która już była wcześniej, czyli zakładka taka, że możemy sobie tutaj dostosowywać kolory do czegoś. Na przykład w tym momencie jak wrzucę, no to możemy sobie dostosować za pomocą tego kolory w naszym filmie. Czyli podobna opcja do tego, co już widzieliśmy wcześniej, tylko troszeczkę inny sposób użyta. No i dobra, powiedzmy, że mamy tutaj wszystko już gotowe. Oczywiście możecie tutaj jeszcze w tym programie znaleźć mnóstwo opcji, których wam nie przedstawiłem, jak na przykład o, tutaj mamy mikrofonik, możemy za pomocą tego programu dograć na przykład jakieś audio, którego wcześniej nie nagraliśmy, bo zapomnieliśmy i tak dalej. Tego jest naprawdę, naprawdę dużo. Aczkolwiek nie jestem w stanie wam pokazać w tym momencie wszystkiego. Chcę wam pokazać podstawy, jak w ogóle zacząć z tym programem obcować. I powiedzmy, że w tym momencie skończyłem. Mamy pocięty filmik, mamy dodane efekty specjalne, mamy dodane napisy zwykłe, mamy dodane napisy animowane, mamy zmienione tutaj kolorki, no, mamy wszystko po prostu, mamy tutaj przejście dodane, jest ideolo. Chcemy ten film wyrenderować. Co w tym momencie robimy? Oczywiście jeszcze jest taka sprawa, że możemy sobie tutaj zmodyfikować, żeby na przykład film, jeżeli nagraliśmy go w 60 fps-ach, żeby był w 60 fps-ach. Możemy zmienić kolory, aczkolwiek tego raczej wam nie polecam, ale możemy na przykład zmienić rozdzielczość ze standardowej, która zbierze się z momentu, gdy przeciągniemy jakiś film do linii czasu, ale możecie sobie sami ustawić własną rozdzielczość. No i jak ją ustawicie, zapisujecie i macie wszystko, tutaj widzicie, rozdzielczość 1080p, 60 fps. Dobra, na koniec klikamy eksport, wybieramy miejsce lokalne, gdzie chcemy to wyrenderować, bitrate polecam dać wysoki, H264 to jest MP4, FPS-y oczywiście 60, miejsce, w którym zapisujecie, tutaj tytuł.
I chyba wszystko w tym miejscu już Wam powiedziałem. Po prostu klikacie eksport i się film renderuje. Oczywiście możecie wyrenderować wprost na TikToka, wtedy musicie zalogować i tak dalej. Osobiście ja się w to nie bawię, moim zdaniem łatwiej i szybciej jest sobie wyrenderować lokalnie i potem dopiero przerzucać gdzie chcecie, czy to na YouTube'a, czy na TikToka, czy na Instagrama, gdziekolwiek. Także to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że tym poradnikiem Wam pomogłem. Program być może dużo osób właśnie zna z TikToka, aczkolwiek nie wiedziało może dużo osób, że ten program działa także na komputerach. Jest naprawdę zaawansowany. Także super sprawa. I cóż, mam nadzieję, że pomogłem. Wiem, że się powtarzam. Zajrzyjcie na moje social media, linki oczywiście w opisie. Widzimy się w kolejnych filmach. Do usłyszenia. Cześć!